Pamiętacie, jak Jezus rozesłał swoich uczniów i oni się jarali, że demony są im posłuszne, że wyganiają demony i różne tam cuda jakieś robią. I przyszli z taką radością rozradowani i mówią, słuchaj, ale powera mamy! <laughs> Jezus mówi, nie cieszcie się z tego. Z czego się mają cieszyć? Pamiętacie? Że wasze imiona, dzięki temu, że uwierzyliście we mnie, zapisane są w Księdze Żywota. Dla nas największą pociechą jest właśnie to, że już należymy do ludu Jezusa Chrystusa, do Jego armii, do Jego wojska, do Jego nieba. Jesteśmy dziećmi Bożymi i tak dalej. To tłumaczyłem jak katolicyzm, jak papiestwo, szczególnie Franciszek, jak wykręcał obelżywie ten szlachetny, wielki tytuł, który sam Bóg nadaje, by mieć prawo nazywać się, być dziećmi Bożymi, tylko przez nowe narodzenie w Jezusie Chrystusie.